Szanowni Państwo, od września uruchomiliśmy infolinię Narodowego Funduszu Zdrowia. To jest przełom w komforcie pacjenta i w tym, że może się wreszcie dowiedzieć, gdzie najbliżej niego jest nocna świąteczna pomoc lekarska całą dobę. W związku z tym nie musi jechać na SOR, żeby uzyskać pomoc i poradę medyczną. Ale też, co najważniejsze, pacjent może zadzwonić, dowiedzieć się, gdzie jest najkrótsza kolejka do świadczeń. Bo cóż z tego, że skracamy kolejki, jeśli pacjent o tym nie wie. A już w Polsce w 80 ponad placówkach można uzyskać operację zaćmy w ciągu 14 dni. W ponad 40 placówkach rezonans magnetyczny i w blisko 250 placówkach w ciągu 14 dni tomografię komputerową. Tego można się dowiedzieć na infolinii i nie tylko tego, bo również informacje o karcie EKUZ, również informacje o uzdrowiskach.